Za nami jest pierwszy trening, wróciliśmy, wróciliśmy dzisiaj do, do zajęć w małych grupach, przestrzegamy wszystkich zasad e, określonych w regulaminie, e, frekwencja, frekwencja dopisuje, zawsze jest sześciu, sześciu zawodników na treningu plus, plus e, trener. Dzisiaj było wprowadzenie, bardzo spokojny trening, chłopcy są po, po długim okresie roztrenowania, znaczy trenowali indywidualnie, ale wiadomo, że to nie jest trening grupowy razem na boisku, więc, więc dzisiaj były stricto, stricte piłkarskie takie zajęcia wprowadzające. Na pewno łatwiej opanować taką grupę, bo jeden trener jest na sześciu, na sześciu zawodników. Są to bardzo komfortowe warunki, zindywidualizowane, można, można powiedzieć. Często, często możemy zawodnikowi tłumaczyć, jakie, jakie błędy popełnia, z czego wymagamy od niego i uważam, że to jest bardzo fajna, fajna sprawa. Zresztą u nas w Akademii takie zajęcia pozycyjne, trening w małych grupach jest od dłuższego czasu i są prowadzone zajęcia systematycznie, więc to nie jest jakaś nowość dla nas.